Dzień dobry, moim i Państwa gościem jest dzisiaj Ksawery Lesiecki, kierownik do spraw rozwoju rynku w Budimex Mobility. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tutaj spółka radzi sobie z budowaniem infrastruktury ładowania, ładowarek do elektryków w Polsce? Jakie są w ogóle plany na to? I jeżeli chodzi o spółkę, jakie są obecne realizacje założeń z początku tego roku?
Prowadzimy działalność w zasadzie od końcówki 2021 roku, więc jesteśmy dosyć świeżym graczem na też świeżym rynku i mobility w Polsce. Natomiast czerpiemy doświadczenie z innych branż, w których Budimex jest obecny, construction, i staramy się budować nasz potencjał właśnie na poprzednich doświadczeniach. Na początku działalności robiliśmy pewne analizy co do możliwości rozwoju rynku elektromobilności w Polsce. Dzisiaj po tych kilku latach trochę je weryfikujemy, ale od początku. Dzisiaj jesteśmy właścicielem 166 stacji ładowania. Są to głównie urządzenia kupione od NA Operator i PGE Nowa Energi w poprzednich okresach. Natomiast oczywiście własnym staraniem projektujemy, zabezpieczamy teren, projektujemy i budujemy stacje ładowania, żeby zwiększać liczbę i zwiększać nasz udział na rynku. W tym roku z końcem chcemy przekroczyć liczbę 200 stacji ogólnodostępnych. W kolejnym roku z kolei planujemy przekroczyć liczbę 300 stacji ładowania, a rok 26 zamknąć liczbą między 450 a 500 stacji ładowania.
A jakie są w takim razie plany na rok 2025?
Na 25. No, w 25 roku planujemy zwiększyć nasze portfolio stacji około 100 kilkunastu, stu kilkudziesięciu urządzeń. Nie chcę wskazywać dokładnych liczb, dlatego że sytuacja jest dynamiczna. Wiele zależy między innymi od terminów budowy przyłączy przez spółki dystrybucyjne. Jest to jeden z głównych powodów, który w tej chwili ogranicza nas czasowo, jeżeli chodzi o liczbę oddawanych stacji.
A jak ocenia Pan tutaj właściwie sytuację po 2 latach obecności na rynku? Jak wygląda w ogóle tutaj kwestia pozyskiwania lokalizacji na ładowarki?
Podeszliśmy do sprawy pozyskiwania bardzo optymistycznie, bardzo często bazując na pewnych wypracowanych relacjach z podmiotami, z którymi wcześniej pracował Budimex S.A., no bo wywodzimy się właśnie z tego rynku.
Zaczynaliśmy od nieruchomości, które są własnością samorządów, prowadząc rozmowy, działając zgodnie z ustawą, z ustawami, z prawem, które reguluje tą działalność jednostek samorządów w kontekście przekazywania nieruchomości podmiotom, inwestorom. Natomiast coraz chętniej oglądamy się w stronę nieruchomości komercyjnych, które dzisiaj, wydaje się, są takim pewnym źródłem gruntów celem budowy, eksploatacji stacji ładowania, żeby zapewnić sobie maksymalną utylizację, czyli maksymalne przychody, maksymalne możliwe przychody z usług ładowania w Polsce. To, co w tej chwili nas ogranicza, jeżeli chodzi o pozyskiwanie nowych nieruchomości, oprócz oczywiście często długich procedur administracyjnych, to są coraz wyższe koszty pozyskiwania gruntu. Dzisiaj biznes e-mobility jest na świeczniku, cieszy się dużym zainteresowaniem ze strony różnych inwestorów, mniejszych i większych, i właściciele nieruchomości są bardziej świadomi pewnej wartości swoich gruntów w kontekście takim merytorycznym, niekoniecznie finansowym. Więc rynek dzisiaj wygląda tak, że za grunt trzeba po prostu zapłacić dużo i niekoniecznie przekłada się to na możliwe przychody z usług ładowania.
Tutaj według danych z końca lipca 2024 roku w Polsce zarejestrowano łącznie 70 579 osobowych i użytkowych samochodów całkowicie elektrycznych.
Elektrycznych.
I przez te pierwsze 7 miesięcy bieżącego roku ich liczba zwiększyła się o 14 102 sztuki. W takim razie tutaj mamy te 6% tutaj więcej, tak analogicznie do ostatniego tutaj poprzedniego roku.
Wzrostu rok do roku.
Więc jak możemy ocenić właściwie tę dynamikę z perspektywy biznesu i spółki i jak w ogóle możemy szacować przyszłe, w sensie perspektywy po prostu na rozwój?
Bardzo cieszymy się na publikacji kolejnych raportów. Cieszymy się, że te liczby wzrastają. Jednak podstawy naszych analiz sprzed kilku lat wskazywały na trochę większą dynamikę tego wzrostu. Niestety cieniem kładą się dzisiaj ceny samochodów elektrycznych, które są wyraźnie wyższe niż ceny samochodów spalinowych. Spotykam osobiście w rozmowach osobistych i zawodowych wielu zwolenników na szczęście, ale też i przeciwników elektromobilności, którzy wskazują na wiele negatywnych aspektów z tym związanych. Wiele z nich to są mity, które skutecznie staramy się obalać. Natomiast no, niestety trzeba budować dobrą narrację.
Dużym wsparciem na pewno dla zwiększenia liczby elektryków na rynku i ich udziału w liczbie nowo rejestrowanych samochodów był program Mój Elektryk, który czasowo został wstrzymany w ostatnich miesiącach i zdaje się, zgodnie z zapowiedziami Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, taka sytuacja będzie się utrzymywała do końca roku. Od 2025 roku ten program znowu wystartuje. Więc możemy liczyć, mamy nadzieję, na kolejne przyrosty, większą dynamikę wzrostu, szczególnie jeśli chodzi o użytkowników flotowych, którzy dzisiaj są główną siłą napędową, jeśli chodzi o nabywanie i rejestrowanie nowych elektryków.
A jako ekspert, jak pan ocenia w ogóle rynek tutaj tej elektromobilności w Polsce i na jakim w ogóle etapie jesteśmy?
Niewątpliwie jesteśmy na wcześniejszym etapie drogi niż na przykład nasi zachodni sąsiedzi czy kraje skandynawskie. Natomiast nasze indywidualne przemyślenia są takie, że wskoczyliśmy do tego pociągu, jeżeli mogę użyć takiej metafory, później niż pozostała część, stara część Europy, ale wyszliśmy na trochę wyższy poziom zaawansowania. Dzisiaj dysponujemy fajnymi rozwiązaniami w zakresie IT, w zakresie budowy samych stacji. Mamy wielu liczących się również w Europie producentów urządzeń ładujących. Mamy wiele dobrych rozwiązań finansowych, które wspomagają proces ładowania, w tym płatności ad hoc, nie wymagające aplikacji mobilnej. I chociaż jest wiele do nadrobienia, to jesteśmy optymistami, jeżeli chodzi o kolejne miesiące czy lata w zakresie rozwoju elektromobilności w Polsce.
Ja panu bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.